No widzisz, to kurde nie idzie za cholerę, no. To nie idzie. Siema Sobej, siemanko. Dzień dobry, detektor Holigan. Ja to tylko tak na chwilę coś chciałem sprawdzić, ale coś mi to nie wychodzi. Siema, siema Radziu, dzień dobry Sławciu, jest okej. Tak, ale ja chciałem tu wspólną transmisję z Marcinem Easy Riderem, a ja nie wiem, on chyba zaproszenia nie przyjmuje. On chyba nie wie, jak to zrobić. Wejdźcie do niego na live, napiszcie mu, że ma zaproszenie ode mnie. Dzień dobry Konstantynowo, siemanko. Isia nie, to jest za zimno. Siema bracie, siema Darek. No, tylko ja tu robię zaproszenie Marcinowi, a Marcin chyba tam nie wie, co kliknąć. Siemanko Kosa, dzień dobry Adaś, siemandero, Jack the Frog, dzień dobry Mariusz, siemanko. Dzień dobry Sławciu, Elcia, Wataha, siemandero. Obraz ci stanął jak włosy na żel. Ja nie mam dzisiaj żelu, jeszcze nie zdążyłem. Jeszcze nie będę zdążał, bo nie mam na to czasu, ja mam tu za dużo roboty, kurde. <laughs> Za dużo muszę działać. Dzień dobry Miras. No i mówię, i Marcin nie w ogóle nie przyjmuje. Potwierdzić. Nie wiem. Dzień dobry Aldonka, pogoda jest... Siema Bazylii. Kurę, wejdźcie do Marcina na live, do Easy Ridera i powiedzcie, że ma ode mnie i na WhatsAppie, i na Messengerze zaproszenie do tego wspólnego live'a. Chciałem zobaczyć, czy to się uda. Ta chce iść na balkon. Zawiesza się? Bo to kurde mi się włącza, kurde no. Nie chcę tego Wi-Fi, a on sam z automatu się przełącza na Wi-Fi, a ja nie chcę tego Wi-Fi. Dziękuję Adaś, dziękuję, no. Dzień dobry Garcia. Muszę zaraz makaron wstawić przecież na rosołek.
Zaraz będziemy rosołek robić. Ja tylko tak chciałem, widzę, że Marcin live'a odpala, to mówię sobie odpalę i zobaczę, się połączę, a tu nic nie wychodzi. Siema Edytko, dzień dobry. I Sioldi, co ty? Ta jest, kurde, ona widzi słońce i już na balkonie to ona chce. Dzień dobry, Rekanka. Już ona ciśnie na balkon, nie? A ja wodę na śląskie? A. <laughs> No. Siema Olo, siemano. Dzień dobry. Ja muszę makaronik. Siema Hans. Obiadek zjeść i zaraz lecę dalej. Kombinować z Franceską. Siemanko Roman, dzień dobry. Siemka. Tylko ten tu chciał Easy Riderek, a za chwilę już nie ma. O, jest mistrz targów, Gangubyl. Siemanko. Dzień dobry Krzysiu, dzień dobry Gabrysiu, siemanero. W szkole była fasolka. O. Rarytas. Co działam, Hans? No wiesz, takie pierdoły, no. Trzeba podrasować troszkę. Siema Karol. Franceskę, no, po sezonie, Jezus. Wczoraj rosołek dzisiaj. <laughs> Sowej wariacie, no. <laughs> Tarani pomidorowa zrobiona z rosołu z wczoraj. Pyta o ciebie Marcin na live. No kurde, przecież mu wysyłam zaproszenie do wspólnego live'onga. O Jezus. Ty, Bazyl, a nie chcecie jechać osobówką? Bo my się wczoraj się z Marcinem zastanawiali, czy on ma tylko wejść w tego linka. Wyjść na chwilę z live'a, wejść w Messengera z tego telefonu, z którego robi live'a. Wyjść z live'a i wcisnąć tego linka, co ma na tym, na WhatsAppie albo na Messengerze. Bazyl, a nie zastanawialiście się, żeby jechać osobówką? Bo my z Marcinem tak się zastanawialiśmy wczoraj, czy jechać, kurę, kamperami na weekend? Kamperem, bo już wiem, że Urszula nie pojedzie, bo nie może. Czy po prostu w sobotę rano nie wystartować osobówką na jeden dzień targów, tylko nie wiem, czy tam nie zostać, bo może być fajnie, nie? <laughs> Ja pitole, czekajcie, przecież tam mi tu nie da żyć, no. No jo, ale jest zimno i siolda. Gdzie ja cię mam wypuścić? Przecież wyjdziesz na balkon, to zaraz zmarzniesz. Masakra. Się jedna dopadła do ciepłych krajów, kurde. Przecież tu zmarzniesz, żaba. No kurde, co ty chcesz? No, i będzie siedzieć, nie? Marcin nie ogarnia, gdzie mu link wysłałeś i jak połączyć się z tobą. Ja pitole, no. A ta będzie tu teraz kombinować. No to siedź. Wysłałem mu na Messengera i wysłałem mu na WhatsAppa te linki. Obojętnie w który wejdzie link, obojętnie w który wejdzie link, no to tam się połączy ze mną na live'ongu. Poznań, miasto doznań. <laughs> Lech, Lech, kolejorz. <laughs> Ale to będziemy kombinować dopiero przed wyjazdem, bo ja nie wiem, czy Limonczelka będzie chciała jechać, czy nie, czy jak to wyjdzie, zobaczę. Jeszcze na razie o tym nie gadam. Ja tylko chciałem takiego live'onga tu szybkiego, ten tam gra na jakichś maszynach, a... Do niego na WhatsAppa, teraz na WhatsAppa wy tego. Ma tylko na chwilę zrobić tam, gdzie ma live'a, z tego urządzenia. Wyjść, kliknąć ten link z WhatsAppa i się połączy ze mną. Siema Rafał. Czy będę nadawał z targów? No kurde, jak pojedziemy, no to wiecie, no ja jadę też trochę, żeby wam pokazać, a w ogóle dzień dobry, witamy Kalwarię Zebrzydowską. Byłem kiedyś, Iwonka. Byłem kiedyś na kolonii, jak byłem w Wadowicach, to przyjeżdżałem przez Kalwarię Zebrzydowską, tam jechaliśmy do Kalwarii, przyjeżdżaliśmy przez to miasteczko, gdzie ciągle było meble, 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 meble. Kurde, u nas nie wieje, jest okej. Wczoraj tak padało cały czas. Jest nawet słoneczko fajne. Wczoraj, ale kurde, Kosta była 2 dni. Wczoraj Ula szyby skrobała rano, jak jechała do pracy. No. No tylko, no mówię ci, Iwona, całe miasteczko to było dzień dobry, Ustka, siemandero, cześć Monia. Meble, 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 ble, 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 ble. O, to idzie języka dostać w świecie. Popitolenia z poplątaniem, nie? Tego języczka.
Meble, ble, ble, a ta się uparła. Słońce zobaczyła i ona chce siedzieć. To jest taka podróżniczka, to jest taka ciepłolubna. Marcin cię chyba nie słyszy. Żurawie, jak myśmy byli na tych skuterach tydzień temu w sobotę, tydzień temu? Jo, ale klucze leciały. Ja pierdzielę, jakie klucze dzikich gęsi, jakie to było niesamowite. Był tak, jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, jak to pięknie wyglądało, coś wspaniałego, nie? Pantofle, pantofle, ja tego nie wiem, byłem raz na Kalwarii Zebrzydowskiej, mówię ci, to był 80 chyba 8 albo 7 rok na kolonii. I wafelki jedliśmy z kawa. Bardzo dobre. Kremówek nie. <laughs> Kremówek wtedy nie próbowałem. <laughs> Marcin pochłonięty. No jo, siema Adi, siemanko Roman, siemandero. Dzień dobry, żaluzja. Doszło? Żaluzja doszło? Kurka. No szkoda, to nic, to nic. Dzisiaj wieczorem się widzimy. Dzisiaj wieczorem się Stefanek, no spoko luzik, nie? Żeby kliknął w ten link. Dzięki Hans, dzięki. Marcin wyszedł z live, żeby połączyć się. Dzięki Włodziu, dzięki. Marcin nie wie, w niedzielę kremówki jadłem, szału nie ma. W Wadowicach co metr cukiernia, ale to mają być chyba te koło Kwesceła. Ja nie wiem, które. Nie wiem, ja tam wtedy byłem za mały szczyl tam, w której ja byłem klasie? W siódmej, w szóstej, w siódmej. No, Karol, tak jest, no. Mr. Bombastic, tell me fantastic, Mr. Bombastic, lova, lova, lova. <laughs> Siemano. <laughs> Siema, Mr. Bombastic. Oni sami nie wiedzą. Ja tylko wiem, że tam trzeba było te kapcie za te człapongi ubierać, żeby szurać, żeby podłogi wyczyścić. A w szkole podstawowej byliśmy na tej kolonii, no. Właśnie wszedłem pakować kampera na wyjazd. Ja pierdzielę, Bartek, i tak ci zazdro. Żona prosi o wodę dla Stefana. Roman, spoko luzik. Żona prosi o wodę dla Stefana.
Żona prosi, ja z twojej żonie przysłać miseczkę wody, czy... O, jest Marcin! Marcin, musisz, kurde, kliknąć ten link, który ci wysłałem. No to jest live. No jak nie działa? Mam dodaj, dodaj, kurde, tego. Dodaj, robię dodaj. Marcin, słyszysz? Robię tak. Kliknij, skopiuj link, wyślij gościowi, skopiowano. Teraz wyjdę z tego na chwilę. Czekajcie. Anuluj. Marcin, spróbuj teraz. O, jest. Uwaga. Jest! No! No!
Działa, ty, działa.
<laughs> Teraz się udało.
Ale numer. Ty, widziałeś, co się działo u mnie?
No widziałem.
Ty, 8, czy ile? Nie, 6 tysięcy ludzi na live.
No widziałem, tylko ja już wszedłem, jak tam było mniej, ale kurę, zarąbiście, nie?
No, no. Dzieje się.
Zarąbiście. Ale no fajny pomysł z tym coin pusherem, nie?
No, ja zawsze chciałem coś takiego odpalić, a tutaj, wiesz, już od kilku lat to chciałem kupić, a teraz w końcu doszło, odpaliliśmy i... <chuckles>
Ty, ale ludzie naprawdę są tacy, nie? Oni tam piszą, od hazardzistów wyzywają, od wiesz.
A ja nawet nie czytałem tam na tym.
Nie?
Ja tam...
Nie, ja siedziałem na tym czacie i patrzę, co ci tam piszą. Ona ci nie da, ona nie wygra. Oni nie rozumieją tego faktu, że ty mówisz, że wiesz, to jest twoja maszyna i ty tam sobie sam nawrzucałeś i sam dalej wrzucasz, nie?
O, ty, właśnie poleciało samo. <chuckles> No.
Siema, Gerard. Ty, ale powiedz, no wtedy ten jeden widziałem taki ten live, wrzuciłeś 500 chyba, wyciągnąłeś stówę, o?
Nie, no tak, tak, ale wczoraj wrzuciłem 2800. O, wczoraj wrzuciłem 2800 i wyszła też stówa.
No. Zobaczcie, jaka to jest zabawa, nie? Zobaczcie, jaka to jest zabawa. To jest kurę, tu nikt inny z tym nie wygra. I fajnie, że Marcin to pokazuje. Zobacz, ja bym chciał, żeby to wszyscy obejrzeli i zobaczyli, żeby im może, siemanko Dareczku, żeby zobaczyli, jak to działa. Te maszyny, nie, na nich nie idzie wygrać.
Nie, nie, nie idzie.
Chyba że jesteś właścicielem, to wtedy wygrywasz codziennie.
Jak jesteś właścicielem, to wygrywasz. To jest najlepszy biznes chyba, jaki może być, nie?
No.
2800 stuwa stracona, 2700 odliczając koszta prądu. Marcin, koszta jakiejś dzierżawy gruntu.
<laughs> Tylko trzeba by takiego, wiesz, asa, który by tyle wrzucał, nie?
No.
No.
Urszula wygra maskotkę. Urszula to jest mistrzyni Labubu. Zresztą Marcin widział i dostał to Labubu. <laughs>
No. Tam się też działo. Ja mam tutaj jeszcze drugi ten. Ja mam tu jeszcze flipery.
O ja pierdzielę.
I tu mam jeszcze jeden taki automat, nie? Na dwójki.
A, to jest ten, już wiem, no.
Rock and roll.
Ehe.
No. Takie tutaj te. No i kurczę, licznik subskrypcji mi stanął, no.
Przeze mnie?
<laughs> Nie, no bo wyłączyłem live'a, nie? Kliknąłem w to i się, wiesz, mój się zawiesił, a tam było, że link już nie mogę dołączyć, bo coś tam, coś tam, nie?
A. O, przepraszam.
Nie, no spoko, nic się nie stało, no. Trzeba było wypróbować kiedyś, bo ja nigdy tak nie robiłem takich łączonych tych.
Bo ja tu widzę teraz też opcji nie mam takiej, że pisać mogą tylko te osoby, które włączyły subskrypcję. Też nie ma tej opcji na łączonym live'ie, nie?
Aha, tak, bo to jest czat na żywo, no. A nie wiem, to na moim koncie też się wyświetla?
A Marcin,
Czy tylko u ciebie jest, że jest live? Ciekawe jak to jest.
ja nie wiem, a widzisz czat?
Widzę czat, no. Czat.
To pewnie widzisz, aha, to pewnie widzisz czat mój, bo ja cię zaprosiłem, ty wszedłeś jako gość.
Aha, czy ja jestem u ciebie po prostu. Bo myślałem, że to jest, wiesz, na dwóch tych, nie?
To nie jest, to nie jest na tej zasadzie, a dobra. A ja myślałem, że to jest tak, że ty prowadzisz swojego live'a, ja cię zapraszam na live i wtedy twój live jakby łączy się z moim live'em. Ty masz swój czat lecący, czyli prosta rzecz.
A, no.
Czyli to jest, jak ja jestem gospodarzem, to ty jesteś tylko gościem.
Czyli... A, widzisz. Hans, widzę czat.
Słabo.
No ale to widzę, no oni tam cały czas teraz mi przyszło, że tam coś, jakieś nowości YouTube gdzieś tam testuje. Ma w ogóle ten, ma być czat tłumaczony na żywo, nie?
No właśnie, Włodek dobrze mówi. Jak ty byś teraz odpalił live'a na nowo, ale musisz zaznaczyć tą opcję live łączony.
Aha, żebyś ty był u mnie wtedy, tak? Czy co?
I wtedy ja będę u ciebie.
Aha.
A, no to. A jak ty to zaznaczałeś, że przy starcie nie, czy?
Tak, tak, przy starcie, tam masz wybierz odbiorców, wiesz, nieprzeznaczony.
Ale tam później, ale później zrobiłeś ten, ale później jak zrobiłeś, to czyli na początku trzeba ustawić przedłączony, tak?
Tak, przed rozpoczęciem transmisji musisz ustawić, wiesz, tam jest wybierz odbiorców nieprzeznaczony dla dzieci, te pierdoły wszystkie i tam masz zaznaczony transmisja łączona. I to musisz włączyć i wtedy jak ty rozpoczniesz live'a, na dole masz takie udostępnij link live'a i mi to wysyłasz, dajmy na to na Messenger czy WhatsApp, ja w ten link wchodzę, łączę się z tobą i dołączam do twojego live'a jako gość, twój gość.
Aha.
Bo teraz ty dołączyłeś jako mój gość, a ja chcę dołączyć jako twój gość.
Aha, okej.
Chyba że nie chcesz, kurwa, gości, no to wtedy nie, no kurwa.
Okej.
Ale jest powiedzenie gość w dom, Bóg w dom, także no.
Nie no. <chuckles> To co, kończymy i próbujemy odpalić?
No to zróbmy tak, no.
To czekaj, ja zaraz zobaczę, jak ja tu mogę z tego wyjść.
Bo ja się z wami widzę o 20, ale to takie próby można robić, nie?
No, potestujemy sobie i zobaczymy, jak to w ten, nie?
A ja się z wami widzę o 20, nie?
Dobra.
Dobra, ja wyłączam, Marcin, ty się rozłącz, odpalaj swojego, ja wyłączam. O, i mnie zaproś. Kurwa, nawet nie dał mi powiedzieć. Ja pierdzielę, co za czort. A ja w tym czasie wodę na rosół, na makaron wstawiam, nie? No, także my się na pewno widzimy o 20, a teraz ja dobijam do Marcina. Nara.